Jacek jest zdruzgotany. Nie rozumie, jak partnerka mogła go potraktować w tak okrutny sposób.
Co robisz?
O Jezu, ale mnie przestraszyłaś.
Wybierasz się gdzieś?
Pomyślałam, że pojadę do rodziców na weekend, skoro ty i tak wyjeżdżasz w delegację. Stęsknili się za małą, chcieli ją zobaczyć.
Ale uzgadnialiśmy przecież, że nigdzie nie ruszasz się bez ochroniarza.
To poproszę go, żeby pojechał z nami.
A Tomek?
Jaki Tomek?
No Tomek jedzie z wami?
Jacek, ja...
Będziesz się tłumaczyła na komendzie.
Ale posłuchaj!
Wiem o wszystkim.
Aspirant Maciej Pastuszko, Komenda Rejonowa Policji Warszawa-Wilanów. Pani Katarzyna Jankowska?
Tak, ale...
Pójdzie pani z nami.
Przekazałem policjantom dowody zebrane przez detektywa. Mam nadzieję, że to wystarczy, żeby zatrzymać ją do wyjaśnienia sprawy. Oby namierzyli i aresztowali jej kochanka, zanim ja go znajdę i zatłukę.